Cześć, tu Babka z Majcy, witajcie. Dzisiaj rozwiązujemy zadania, które podesłał nam jeden maturzysta, który w tym roku pisał maturę próbną z Operonu. To była matura z listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I mamy teraz zadania otwarte. Zobaczmy, jak trzeba było je zrobić i dajcie mi znać, czy takie same zadania mieliście na maturze, gdyż Operon nadal nie opublikował oficjalnych arkuszy. Lecimy do zadań otwartych i zaczynamy od zadania dwudziestego ósmego. Zobaczcie, w zadaniu dwudziestym ósmym mieliśmy do rozwiązania nierówność kwadratową. sześć odjąć x, x minus trzy większe od x kwadrat plus cztery x. Nierówność kwadratowa. Będziemy przerzucać wszystko na lewą stronę. Zacznijmy od tego, że przez nawias przemnożymy tutaj minus x. Czyli mamy minus x kwadrat plus trzy x większe od x kwadrat plus cztery x. Przerzucam wszystko na lewą stronę, czyli odejmuję x kwadrat i odejmuję cztery x. Mamy wobec tego minus dwa x kwadrat minus x plus sześć większe od zera. No i teraz liczymy deltę. Delta to jest b kwadrat, czyli minus jeden do kwadratu, minus cztery razy minus dwa razy sześć. jeden, tu nam się zrobi plus czterdzieści osiem, czyli czterdzieści dziewięć. No to się cieszymy, bo pierwiastek z delty to jest siedem, czyli nie będziemy mieć niewymiernych pierwiastków w tym równaniu. X jeden minus b, czyli jeden minus pierwiastek z delty przez dwa a. Pamiętajcie, że nasze a tutaj jest równe minus dwa. Czyli minus sześć przez minus cztery, skrócimy, to jest trzy drugie, a drugi pierwiastek jeden plus siedem przez minus cztery, czyli osiem przez minus cztery, minus dwa. Teraz uwaga, pamiętajcie, że rozwiązujemy nierówność, a jak nierówność, to rysunek. Zaznaczam pierwiastki minus dwa i trzy drugie. I teraz to a jest bardzo ważne, bo jest mniejsze od zera, a jeżeli a jest mniejsze od zera, to ramiona paraboli rysujemy w dół. Pyk. Tutaj ujemne, tutaj dodatnie wartości, a oni nas pytają o większe od zera. Czyli będziemy chcieli zaznaczyć i wypisać rozwiązania większe od zera. Nawiasy będą otwarte, bo nie większe bądź równe, tylko większe od zera. Stąd mamy x należy do przedziału od minus dwa do trzech drugich. No to lecimy dalej. W zadaniu dwudziestym dziewiątym mamy do rozwiązania równanie.
Zadanie dwudzieste dziewiąte. dwa x kwadrat plus osiem x, jeden odjąć dwa x przez trzy i to równa się zero. Możemy zacząć to zadanie na dwa sposoby. Po pierwsze, możemy każdy z tych nawiasów przyrównać do zera, albo zastanowić się, co z tym pierwszym nawiasem możemy zrobić, czyli czy coś się da wyciągnąć przed nawias. Myślę, że większość z Was rozwiązałoby to jednak, że przyrównujemy do zera pierwszy nawias, czyli albo pierwszy nawias jest równy zero lub drugi nawias jest równy zero. To zaczynamy od pierwszego. I tutaj albo delta i pierwiastki, albo wyciąganie przed nawias. dwa x, x plus cztery równa się zero, stąd dwa x równa się zero lub x plus cztery równa się zero i mamy dwa rozwiązania. X równa się zero lub x równa się minus cztery. A tutaj przerzucamy dwie trzecie x na prawą stronę, dzielimy przez dwie trzecie, czyli mnożymy przez trzy drugie. X jest równe trzy drugie. Czyli odpowiedź albo piszemy x równa się zero lub x równa się minus cztery lub x równa się trzy drugie, albo możemy napisać, że x należy i wypisać w naszym zbiorze trzy liczby zero, minus cztery i dwa, czyli zbiór składający się z trzech elementów. Możecie sobie sprawdzić, że wstawiając zero, minus czwórkę lub trzy drugie, rzeczywiście wyzeruje nam się ten wielomian stopnia trzeciego, który był tutaj do rozwiązania. To teraz idziemy do zadania trzydziestego. O co chodziło w zadaniu trzydziestym? Mamy tam taki ciąg a n równa się dziesięć odjąć dwa n przez piętnaście plus n. On jest określony dla n większych bądź równych od jeden i pytamy się, kiedy ten ciąg przyjmuje wartość minus dwie piąte, czyli dla jakich n, w którym wyrazowym ciągu jest liczba minus dwie piąte. Chodzi o to, żeby przyrównać ten ciąg do minus dwóch piątych. Zobaczcie, ponieważ n jest większe bądź równe od jeden, czyli tutaj w mianowniku nie musimy pisać żadnych założeń, no bo widzimy, że tutaj, no jakie byśmy mieli założenia? No n plus piętnaście nie może być zerem. Czyli n nie może być minus piętnastką, ale ponieważ n są większe bądź równe od jeden, to n na pewno nie jest minus piętnastką. No to spróbujmy rozwiązać takie równanie.
To pamiętacie, takie równanie robimy na krzyż. Czyli co trzeba zrobić? No trzeba pięć razy dziesięć odjąć dwa n równa się, no z drugiej strony mamy minus dwa razy piętnaście plus n i takie równanie rozwiązujemy. pięć razy dziesięć odjąć dwa n równa się minus dwa, piętnaście plus n. pięćdziesiąt odjąć dziesięć n równa się minus trzydzieści minus dwa n. Przerzucamy sobie na jedną stronę n, na drugą stronę to, co nie miało n, dzielę to przez osiem, n równa się dziesięć. I teraz zobaczcie, pytanie było. Sprawdź, którym wyrazem ciągu określonego takim wzorem jest liczba minus dwie piąte. Wyszło nam n równe dziesięć, czyli odpowiedź by była liczba minus dwie piąte jest dziesiątym wyrazem ciągu a n. Albo moglibyśmy napisać, że a dziesięć jest równe minus dwie piąte. No, szybko nam idą te zadanka. Teraz zadanie trzydzieste pierwsze. I to jest zadanie na dowodzenie. Zazwyczaj nie lubicie rozwiązać, rozwiązywać tych zadań. Zobaczymy, jak pójdzie nam teraz. Mamy a i b liczby rzeczywiste i mamy udowodnić, że a kwadrat plus b kwadrat jest większe od cztery razy A B minus b kwadrat minus jeden. To co robimy? Robimy najpierw to, co potrafimy, a jak mamy czwórkę przed nawiasem, to umiemy ją przemnożyć przez wszystko, co było tutaj w tym nawiasie. Zazwyczaj jak mamy nierówności, to przerzucamy wszystko na jedną stronę, więc ja przerzucę wszystko na lewą stronę. Czyli będę miała tak, a kwadrat minus cztery a b, później miałam b kwadrat plus cztery b kwadrat, czyli będzie plus pięć b kwadrat i plus cztery większe od zera. I w zadaniach na udowodnij, takich, że mamy jakieś tam, nie wiem, A, B e, i widzimy kwadraty, bardzo często będziemy stosować wzór skróconego mnożenia. I teraz jaka jest tutaj podpowiedź? Według mnie największą podpowiedzią jest to, że tutaj jest minus cztery a b. No i tu jest minus, czyli wiem, że będzie coś minus coś do kwadratu. Gdybym wstawiła tylko a i b, to zobaczcie, miałabym a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat. Trochę za mało, bo mam tutaj minus cztery a b. To sobie myślę, no to coś muszę tutaj zwiększyć. Zobaczcie, co będzie, jeżeli tutaj dam minus dwa b.
A kwadrat minus dwa razy a razy dwa b, czyli minus cztery a b plus cztery b kwadrat. No a co powinnam mieć? Powinnam mieć a kwadrat, mam, minus cztery a b mam i powinnam mieć pięć b kwadrat, czyli ja tutaj jeszcze dodam b kwadrat, no i jeszcze czwórka. I to większe od zera. Chcę udowodnić, no bo to jeszcze nie wiem, czy tak jest. Czyli w sumie cały czas tutaj się zastanawiam, czy tak jest. To mam cały czas udowodnić. Teraz zobaczmy to, to, to co jest z lewej strony. No to tak, a minus dwa b do kwadratu jest na pewno większe bądź równe od zera. Tak? Bo jest to kwadrat liczby rzeczywistej jest nieujemny. Dlatego napisałam, że to jest większe bądź równe od zera. Tak samo b kwadrat jest większe bądź równe od zera. A czwórka przecież jest większa od zera. To jeżeli to i to zsumuję, to mam coś większego bądź równego od zera. I do tego jeszcze dodam czwórkę, to na pewno będę powyżej zera. Czyli wracając do tego, co zrobiliśmy, pokazaliśmy tak. Ta część jest większa bądź równa od zera, ta jest większa od zera, czyli całość jest większa od zera. Zostały nam jeszcze trzy zadania. Zobaczmy na zadanie trzydzieste drugie. Przedstawione na rysunku odcinki B C i A D, będące cięciwami okręgu o środku S, są do siebie równoległe. Dobra, znajdźmy te odcinki B C i A D. Napiszemy, że B C jest równoległy do A D. Zobaczcie, że to chodzi o ten odcinek i o ten. Co jeszcze wiemy? Odcinek B E jest średnicą tego okręgu. Ok, widzimy to na rysunku, przechodzi przez środek okręgu, jest to średnica. Oblicz miarę kąta C A D. Gdzie jest C A D? C A D jest tutaj, on nawet jest zaznaczony na rysunku. Wiedząc, że miara kąta A D E jest równa sześćdziesiąt dwa stopnie. Dobra, teraz tak. Zobaczcie, to zadanie nie jest takie łatwe yy, i możecie w ogóle nie wiedzieć, nie wiedzieć, od czego się zabrać. I wtedy proponuję Wam, żebyście zaznaczali i obliczali wszystko, co potraficie. Czyli docelowo mamy policzyć, jaka jest miara kąta alfa. Tego nie wiemy, ale możemy policzyć jakieś inne kąty. No i to, to zobaczmy, zacznijmy od tego, który ma miarę sześćdziesiąt dwa stopnie. Zobaczmy, na jakim łuku opiera się ten kąt. On się opiera na łuku A E. Czy widzicie jakiś kąt, który też opiera się na tym łuku? No jeszcze go nie widać, ale gdy dorysuję odcinek C E, to zobaczymy, że ten kąt opiera się też na tym samym łuku. A mamy takie twierdzenie o kątach wpisanych opartych na tym samym łuku, że mają taką samą miarę, więc tutaj będzie sześćdziesiąt dwa stopnie.
Teraz pomyślmy sobie, po co nam była informacja, że B E jest średnicą okręgu. Była po to, że mamy takie twierdzenie, że jeżeli kąt opiera się na średnicy, kąt wpisany oparty na średnicy ma dziewięćdziesiąt stopni. Czyli miara kąta B C E jest równa dziewięćdziesiąt stopni. To dzięki temu mogę obliczyć teraz kąt B C A, bo to będzie dziewięćdziesiąt stopni minus sześćdziesiąt dwa stopnie, czyli dwadzieścia osiem stopni. I to w sumie już jest prawie koniec zadania, bo teraz zobaczcie. Ten kąt, który policzyłam przed chwilą, czyli B C A, jest tutaj. On ma miarę dwadzieścia osiem stopni. Nie skorzystałam jeszcze z informacji, że B C jest równoległe do A D, a skoro nam to podali, to znaczy, że będziemy musieli to wykorzystać w tym zadaniu. Ponieważ B C jest równoległe do A D, zobaczcie, ja to tak trochę przedłużę, może lepiej wtedy będziecie widzieć. A tutaj mamy prostą, która przecina te dwie proste równoległe. Kąt alfa jest, ma taką samą miarę jak kąt B C A. To były te kąty, e, pamiętacie może, jak na matematyce były e, kąty odpowiadające, naprzemianległe i tak dalej? No to właśnie z tego wynika, że jeżeli mamy dwie proste, które są równoległe, przetniemy je trzecią prostą, to te dwa kąty będą miały taką samą miarę. Czyli doszliśmy do tego, że alfa ma dwadzieścia osiem stopni. To teraz zadanie trzydzieste drugie. trzydzieste trzecie. Zobaczmy, co mamy zrobić w zadaniu trzydziestym trzecim. Mamy tam układ równań. Przepiszę ten układ równań. To nie jest taki standardowy układ równań, który rozwiązywaliście e, różnymi metodami w liceum, a nawet już w szkole podstawowej. Pojawiają się jakieś parametry, ale zobaczycie, zaraz sobie fajnie z nimi poradzimy. Mamy układ równań i wiemy, że jednym z rozwiązań jest x równa się sześć, y równa się jeden. I pierwsze, co mamy zrobić, będziemy tam dwie rzeczy robić, ale po pierwsze szukamy, jakie jest A i jakie jest B w tym zadaniu. No to tak, wiem, że szóstka wstawiona za x, a za y jedynka jest rozwiązaniem mojego układu, więc co robię? No wstawiam i wtedy będę liczyć A i B. Co mamy? sześć a minus cztery razy jeden, czyli minus cztery równa się b plus x, czyli b plus sześć. I tutaj minus jedna druga razy x, czyli razy sześć, plus by, czyli plus b razy jeden równa się jeden odjąć a.
To teraz uporządkujemy to trochę. Nie wiem, jaka jest Wasza ulubiona metoda rozwiązywania układów równań. Powiedzmy, ja zrobię metodą podstawiania. Z pierwszego wyznaczę sobie b. To jest sześć a minus dziesięć i wstawię do drugiego. Tam mam minus trzy plus b, czyli plus sześć a minus dziesięć równa się jeden odjąć a. Przerzucam na jedną stronę, tu mam siedem a równa się czternaście, czyli a równa się dwa. Wracam tutaj i liczę b, czyli b równa się dwanaście minus dziesięć, czyli b też równa się dwa. No i koniec pierwszego podpunktu, czyli wyliczyłam, że a równa się dwa i b równa się dwa. A teraz drugie, równa, drugie polecenie, jakie było w tym zadaniu. Należało wykazać, że to rozwiązanie, które tutaj podali, nie jest jedynym rozwiązaniem tego układu. Czyli chcemy pokazać, że jest jeszcze co najmniej jedno rozwiązanie tego układu. Mogę Wam zdradzić, że się okaże, że tych rozwiązań jest nieskończenie wiele. No ale jeżeli mamy pokazać, że coś nie jest jedynym rozwiązaniem tego układu, wystarczy, żebyśmy pokazali, że istnieje jakieś inne drugie rozwiązanie. No ale co będziemy teraz robić? Skoro wyznaczyliśmy, ile jest równe a i b, wstawmy sobie to do tego układu równań. Czyli mamy dwa x minus cztery y równa się dwa plus x i minus jedna druga x plus dwa y równa się jeden odjąć dwa. Uporządkujmy, czyli mamy x minus cztery y równa się dwa i tu mamy minus jedna druga x plus dwa y równa się minus jeden. Przemnóżmy może przez minus dwa to drugie równanie. I już teraz widzicie, dlaczego miałam taki pomysł, żeby przemnożyć przez minus dwa. No, dlatego, że otrzymujemy wtedy takie same równania, czyli mamy układ, który ma nieskończenie wiele rozwiązań. Jak jeszcze tego nie widzicie, to możecie na przykład odjąć stronami te y, obie, oba równania. Wyjdzie nam zero równa się zero, czyli układ jest nieoznaczony, ma nieskończenie wiele rozwiązań. Czyli napiszmy, układ ma nieskończenie wiele rozwiązań. Co oznacza, że x równa się sześć, y równa się jeden nie jest jedynym rozwiązaniem. Ale tak jak mówiłam, pokazaliśmy dużo więcej. Pokazaliśmy, że ma nieskończenie wiele rozwiązań. Mogliśmy, moglibyśmy wskazać takie rozwiązanie, że na przykład takim rozwiązaniem co będzie? No, wystarczy sobie na przykład za x wstawić zero, to wtedy y będzie równy minus jedna druga. Na przykład takie rozwiązanie też jest rozwiązaniem tego yy, układu. Ok, przejdźmy teraz do zadania trzydziestego czwartego.
No i to zadanie miało najwięcej punktów na tej próbnej maturze. I teraz spróbujemy się z nim zmierzyć. Co mamy? Mamy tak. Mamy podane dwa punkty. A minus cztery, dwa i B osiem minus cztery. Wiemy, że są to wierzchołki trójkąta równoramiennego A B C, gdzie A C jest równe B C. No zauważcie, że na maturze jak podają Wam, że mamy jakiś trójkąt równoramienny, to podają, które to są ramiona. U nas ramiona to są A C i B C, czyli C to jest wierzchołek. Tu mamy C, A, B, A C jest równe B C i wpiszę sobie tutaj minus cztery, dwa, a B jest równe osiem i minus cztery. I mamy obliczyć współrzędne wierzchołka C, wiedząc, że ramiona tego trójkąta mają długość równą piętnaście. Czyli wiemy, że A C jest równe B C i jest równe piętnaście. I mamy policzyć współrzędne wierzchołka C. Ja oznaczę je jakoś X i Y. No to teraz będziemy potrzebowali wzoru na długość odcinka. Ten wzór, jeżeli nie macie go w głowie, to macie go na kartach, które są Wam no, udostępnione podczas matury. Pewnie mieliście też karty wzorów na maturze próbnej. Więc tutaj szukamy w karcie wzorów wzoru na długość odcinka. I teraz sobie to wykorzystamy. Czyli liczymy. Długość odcinka A C to jest pierwiastek x minus minus cztery, czyli plus cztery do kwadratu, plus y minus dwa do kwadratu i tutaj kończę pierwiastek. Ok, i to ma być równe piętnaście. A teraz policzymy sobie długość odcinka B C, czyli x minus osiem do kwadratu plus y minus minus cztery, czyli plus cztery do kwadratu, to też ma być równe piętnaście. I taki układ równań mamy rozwiązać. Podnieśmy sobie do kwadratu. Obie strony są nieujemne, więc mogę podnieść do kwadratu. Czyli tak naprawdę rozwiązuję układ równań x plus cztery do kwadratu plus y minus dwa do kwadratu równa się dwieście dwadzieścia pięć, x minus osiem do kwadratu plus y plus cztery do kwadratu równa się dwieście dwadzieścia pięć. Ym, może myślicie, że będzie to trudny układ do rozwiązania, bo pojawiają się kwadraty, ale nie martwcie się, bo to zaraz wszystko się poskraca. Pamiętajcie o tym, że macie tutaj wzory skróconego mnożenia. Czyli co mamy? X kwadrat plus osiem x plus szesnaście. To jak podniesiemy do kwadratu i dodamy, równa się dwieście dwadzieścia pięć. I tutaj x kwadrat minus szesnaście x plus sześćdziesiąt cztery plus y kwadrat plus osiem y plus szesnaście równa się dwieście dwadzieścia pięć.
Możemy to zrobić na kilka sposobów. Ja odejmę stronami lewą i prawą stronę. To jest jedna z metod. Druga z metod jest na przykład porównanie, ponieważ tutaj jest dwieście dwadzieścia pięć i tutaj jest dwieście dwadzieścia pięć, to lewe strony moglibyśmy porównać, przerzucić wszystko na jedną stronę. No ale dobra, jak będę odejmować tutaj, możecie oczywiście swoim sposobem rozwiązać ten układ równań. To tak, to mi się skróci, to mi się skróci. To co zostaje? osiem x minus minus szesnaście, czyli dwadzieścia cztery x. Na y jak odejmę stronami, to będzie minus cztery minus osiem, czyli minus dwanaście y. I teraz jeszcze musimy dodać te wyrazy wolne, które stoją bez x i bez y. No to zobaczmy, co my tutaj mamy. Na górze mieliśmy szesnaście plus cztery, czyli dwadzieścia. Odejmujemy sześćdziesiąt cztery i odejmujemy szesnaście. Wychodzi minus sześćdziesiąt i równa się zero. To da się podzielić przez dwanaście. Jak dacie radę na maturze przez coś podzielić, to ja zachęcam do tego, no bo wtedy będziemy mieć łatwiejsze obliczenia. I wyszło nam, że y równa się dwa x minus pięć. I co teraz? Teraz mogę wrócić na przykład do pierwszego równania i w miejsce y wstawić dwa x minus pięć. A dlaczego tak zrobię? No dlatego, że wtedy będę miała równanie z jedną niewiadomą. Mam dwa x minus pięć minus dwa do kwadratu równa się dwieście dwadzieścia pięć. To niewiadomą jest akurat tutaj x. No to teraz wzory skróconego mnożenia lecimy. Tutaj mamy dwa x minus siedem do kwadratu, czyli cztery x kwadrat minus cztery razy siedem, dwadzieścia osiem x plus czterdzieści dziewięć równa się dwieście dwadzieścia pięć. Teraz to wszystko segreguję, wszystko na lewą stronę, czyli mam pięć x kwadrat minus dwadzieścia x i co mam jeszcze? Tak, szesnaście plus czterdzieści dziewięć i odjąć dwieście dwadzieścia pięć minus sto sześćdziesiąt. No i jak zwykle damy radę przez coś podzielić. X kwadrat minus cztery x, sto sześćdziesiąt dzielimy na pięć, minus trzydzieści dwa i mamy równanie kwadratowe. To delta. B kwadrat minus cztery razy jeden razy minus trzydzieści dwa to jest sto czterdzieści cztery. No to cieszymy się, bo znamy z tego pierwiastek. To wyjdą nam fajne pierwiastki. X jeden minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a Wyszło minus cztery, a x dwa cztery plus dwanaście przez dwa, osiem. No to mamy x, to teraz policzmy y. Y to z tego wzoru dwa x minus pięć. Czyli mamy tak, dwa razy minus cztery minus pięć, czyli minus osiem minus pięć minus trzynaście. A tutaj y dwa, dwa razy osiem odjąć pięć, czyli jedenaście, tak? szesnaście odjąć pięć, jedenaście. Mam nadzieję, że się nie pomyliłam. Ok, co to jest ten x i y? Zobaczcie, my x i y oznaczyliśmy współrzędne punktu C. Czyli wyszło nam, że albo punkt C ma współrzędne minus cztery, minus trzynaście lub punkt C ma współrzędne osiem, jedenaście. Coś jeszcze musimy sprawdzić. Mogłoby się tak zdarzyć, że licząc, rozwiązując, rozwiązując ten układ równań, otrzymalibyśmy współrzędne punktu A. I było blisko, bo mieliśmy tutaj minus czwórkę, ale druga współrzędna jest no, różna, nie? Tutaj macie dwójkę, a tu wyszła minus trzynastka. Czyli ten punkt C pasuje i ten drugi też, bo wyszedł nam osiem, jedenaście, tutaj było osiem minus cztery, czyli nie pokrył się ten punkt C z punktem B. No mielibyśmy problem, jakby nam wyszło właśnie, że na przykład y, punkt C ma współrzędne osiem minus cztery, czyli takie same jak punkt B, no to wtedy wiadomo, że nie, nie jest to możliwe, bo no nie utworzylibyśmy trójkąta, mając tylko e, dwa wierzchołki. I to było ostatnie zadanie, które mi podesłaliście, które rozwiązywaliście kilka dni temu e, na maturze.